Cześć, witaj w podcaście Przy kawie o finansach, miejscu, gdzie rozmawiamy o pieniądzach, inwestycjach i finansowej niezależności. Moim celem jest to, aby w kilka minut zainspirować Cię do działania, które możesz podjąć od razu. To Twoja poranna kawa z dawką wiedzy, dzięki której podejmiesz lepsze decyzje finansowe. Ja nazywam się Lech Pawłusik i od 3 dekad pomagam budować bezpieczną przyszłość finansową, inwestować mądrze i realizować swoje marzenia. Cieszę się, że jesteś tutaj. Zaparz kawę, zrób sobie herbatę i zaczynamy. Dziś bierzemy na warsztat złoto. Coś, co kiedyś było zarezerwowane dla elit. Teraz jest w zasięgu ręki każdego z nas. Ale spokojnie, nie będę Cię zanudzać suchymi faktami. Opowiem Ci, dlaczego złoto to świetny wybór, jak zacząć inwestować i jak dzięki temu kruszcowi możesz spać spokojniej. Będzie edukacyjnie i motywująco. Złoto to nie tylko symbol luksusu i prestiżu, ale też świetna inwestycja. Jeszcze niedawno kojarzyło się z bankowymi skarbcami i filmami o skarbach piratów, a dziś złoto trzyma w kieszeni Kowalski, Nowak, a nawet młody Jasiu, który dopiero zaczyna swoją przygodę z oszczędzaniem. Polacy w 2024 roku kupili 14 ton złota. Tak, dobrze słyszysz, 14 ton. To może niewiele ci mówi, ale jeśli ci powiem, że jest to 4 miliardy 900 milionów złotych, to już jest imponująca kwota. Ale wiesz co? W tym wszystkim jest najlepsze? Większość tych zakupów to nie są wielkie sztabki, tylko monety i kilkunastogramowe sztabki. To pokazuje, że złoto stało się dostępne dla każdego. A czy wiesz, dlaczego złoto od tysięcy lat jest uznawane za wartościowe? Odpowiedź jest prosta. Złoto jest trwałe, nie koroduje, jest piękne i nie da się go dodrukować tak jak pieniędzy. Dlatego kiedy świat wariuje, złoto pozostaje stabilne. Wyobraź sobie, że drukarki w bankach centralnych mogą pracować na 3 zmiany. Brak funduszy, nie ma problemu. W każdej chwili można dodrukować więcej pieniędzy, a złoto, no z nim nie jest tak łatwo. Tutaj nie ma żadnej złotej drukarki. Często słyszę, ale złoto jest przecież drogie. To inwestycja dla milionerów. Słuchaj, nic bardziej mylnego. Wiesz, co jest w tym piękne? Nie musisz mieć fortuny, żeby zacząć. Możesz kupić jedną monetę lub kilkogramową sztabkę. Wystarczy, że będziesz działać systematycznie. Pomyśl o inwestowaniu w złoto jak o odkładaniu drobnych do skarbonki. Każda mała moneta to krok w stronę twojego finansowego bezpieczeństwa. Najpopularniejsza moneta to 1 uncja, 31 gram, ale nie musisz kupować jej od razu. Zacznij od małych gramów. 1, 2, 5, 10 to jak kupowanie kawałków tortu zamiast całego ciasta. Tylko pamiętaj, to nie jest skarbonka na zachcianki, na pizzę, na kino w piątek. Tutaj nie wyciąga się na chwilę. Złoto to poważny partner na długie lata.
Słuchaj, wiesz, dlaczego złoto jest takie cenne? Bo w świecie, gdzie wszystko może się zmienić w mgnieniu oka, inflacja, kryzysy, wojny, złoto pozostaje stałe. W 2024 roku jego cena biła rekordy. Dlaczego? Bo ludzie szukają czegoś, co daje im poczucie bezpieczeństwa. Złoto zyskuje na wartości, gdy rośnie inflacja lub świat ogarnia chaos. To dlatego mówi się, że jest bezpieczną przystanią. Kiedy akcje spadają, a waluty tracą wartość, złoto błyszczy jeszcze bardziej. Złoto jest jak spokojny twój przyjaciel. Kiedy wszyscy panikują, biegają w kółko, ono siedzi, uśmiecha się, mówi: spokojnie, wszystko będzie dobrze. Ale zanim rzucisz się do zakupu, pamiętaj, wiedza to podstawa. Nie kupuj czegoś, czego nie rozumiesz. Na szczęście masz dzisiaj dostęp do mnóstwa materiałów edukacyjnych, webinary, kursy, poradniki. To jak szkoła inwestowania, tylko bez nudnych lekcji matematyki. Zanim kupisz złoto, dowiedz się, jakie są rodzaje sztabki, monety. Każda z tych opcji ma swoje plusy i minusy. I pamiętaj, nie daj się złapać na tanie oferty typu złoto w supercenie. Jeśli coś jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe, to sam już wiesz. Na koniec chcę poruszyć coś ważnego. Emocje. Inwestowanie w złoto to nie tylko liczby i kalkulacje, to także poczucie bezpieczeństwa. Kiedy trzymasz w ręku monetę czy sztabkę, czujesz, że masz coś trwałego, coś, co ma realną wartość teraz i będzie miało ją w przyszłości. Inwestowanie w złoto to nie sprint, to maraton. To inwestycja na lata, która pozwala ci przetrwać najgorsze burze. A wiesz, co jest w tym najlepsze? Nie tylko pieniądze zyskują stabilność, ale ty sam czujesz się w tym wszystkim coraz lepiej. Pomyśl o złocie jako spokojnym staruszku. Nie biega, nie robi hałasu, ale zawsze jest tam, gdzie trzeba, gotowy, by wesprzeć cię w trudnych chwilach. No i co myślisz? Mam nadzieję, że udało mi się pokazać Ci, że złoto to coś więcej niż tylko błyszczący metal. To inwestycja, która może dać Ci spokój ducha i poczucie bezpieczeństwa. Jeśli myślisz o swojej przyszłości, złoto może być Twoim kluczem do finansowej stabilności. Nie czekaj, zacznij od małych kroków i pamiętaj, że edukacja to fundament każdej dobrej decyzji inwestycyjnej. Jeśli ten odcinek się podobał, koniecznie odwiedź stronę Bezpieczne Inwestycje. Znajdziesz tam więcej porad i inspiracji, jak zarządzać swoimi pieniędzmi i inwestować bezpiecznie. Zasubskrybuj podcast, zostaw opinię i podziel się z nim z kimś, kto też by chciał zapanować nad swoimi finansami. Dziękuję, że spędziłeś ten czas ze mną. To był podcast Przy kawie o finansach. Twoja dawka wiedzy o pieniądzach przy filiżance kawy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.